Cześć, dzisiaj kolejny dzień poszukiwań samolotu bojowego z okresu drugiej wojny światowej. Dzisiaj taki kulminacyjny dzień się zapowiada. Będziemy planowali, planujemy się skupić na spuszczeniu, odpompowaniu wody tam z takiego właśnie stawiku, który, takiego bajorka, który widzieliście niejednokrotnie na filmach z naszych właśnie tutaj poszukiwań. Tak naprawdę tam elementy poszycia wychodzą w okolicach dwudziestu do trzydziestu metrów właśnie wokół tego, tego, tego oczka. Więc bardzo prawdopodobne, że zwyczajnie te zagłębienie powstało na skutek choćby uderzenia jakiejś większej części tego samolotu. Cały czas tam mamy sygnały w tym właśnie oczku, aczkolwiek w momencie, gdy stoi tam woda, ciężko jest te elementy wydobyć. Także dzisiaj skupiamy się na tym, zobaczymy, co uda się odnaleźć. Jest pewien problem, strasznie tutaj zarosło. Na szczęście ten obszar właśnie dzisiejszych prac jest dosyć mały, więc myślę, że uda się jakoś to wydeptać i zwyczajnie te prace prowadzić. Natomiast jest tutaj sporo pokrzyw i, i tak naprawdę poruszanie się tutaj z detektorem to będzie nie lada wyzwanie. Nie, no dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Nie ma problemu. Dobra, to już
Zagłębienie, o którym mówiłem, znajduje się właśnie tutaj. Jak widać, woda już obeschła, aczkolwiek jakiś zwierzak tutaj się widać wylegiwał. Nie, aczkolwiek właśnie to jest te jedyne tutaj w okolicach taki dołek, takie zagłębienie, gdzie faktycznie wygląda to dosyć nienaturalnie.
Będę musiał to zapisać, tak? Przecież to jest śmieć. Co?
Będziesz.
Będę?
No będziesz.
O Jezu, kurde. Nie, po, nie pokazuj.
Babą za, zafunduję.
Kurwa, tu to można stać w jednym miejscu, nie?
Nie trzeba chodzić nigdzie.
Od szyby, od szyby.
Jezus. No to jest, słuchaj, ja to wszystko w jeden dołek włożę, bo to kurde, ja nie będę pisał trzech blaszek. O, Grzesiek o młody na sprawdzenie. Czy po bagnie umie chodzić?
Tu podeprę.
Weź Jarek, sprawdzaj od razu to, czy wykopuje, czy nie.
Dobra.
Cały czas. <laughs>
Coś tu jest.
A daj tutaj.
Co, może ci poszukać tych pniów, co? Pod, pod nogi.
No jakby dobrze się... O, tablica rejestracyjna.
To co ja tak pójdę? O, tablica rejestracyjna.
A B S.
Czekaj.
To jeszcze na miejscu?
Ło. Jest to coś... To jest nie, to jest urwany kawałek, tu jest, tu jest rozerwane. Tu jest rozerwane, tu jest nitowane. Cholera wiesz czego. Równy, równy pasek jest. Ty, to, to chyba jest spód, bo spody były malowane taką ciemniejszą, taką farbą.
Odwróć, pokaż. No.
Może być od spodu. Daj mi tego wykrywacza. Czy drewno? To raczej drewno.
Nie.
Raczej bakierii.
Bakielit.
Rzeczywiście bakielit.
Daj.
O, jebana. I chuj jeba. Ciężko tu wyciągnąć tę pakę.
Z aluminium. Jest. Dobra.
Czekaj. Zobaczcie, czy to kurde w ogóle jest.
Coś jeszcze. Tu coś. A, tu jeszcze coś. Jakieś nity?
Tu jest na pewno.
Jakieś nity tutaj.
No trzeba będzie poczyścić, nie?
Uuu.
No. To trzeba tego sprawdzić.
Tu jest pełno odłamków.
Nyskiej bańki wody widzę.
No żeby to...
Nie wiem. No. Tu. Tu coś na wierzchu jeszcze. Tutaj oczyścimy ten.
To my to oczyścimy tu teren.
W takim samym miejscu jest ten sztuk, kurde, na tej rzece też.
No kurwa jest.
To się ładnie świeci.
Ty Jarek, ty jedź po worek, bo ja to kurde nie zamka od drzwi. Tu już jest coraz ciekawiej.
A coraz grubiej tam jest.
O, następne wychodzi.
Klamka. To już jest alu, ale nic nie widać na nim.
Ale zobacz, jakie alu nawet czyste to jest na tej głębokości, co?
To już to się nie paliło, wiesz? To już się nie paliło.
Co? Jest coś. Nie, nie, zdawało mi się. Jest rysa, ale nie, to rys, rysy jakieś są.
Jest na pewno na końcu gdzieś jest. Trzeba, trzeba oczyścić dokładnie, to wtedy nie sięgnie, kurde.
Zawsze można przesypać.
Kurwa, woda już podchodzi.
No. Tu będzie, wiesz, pełno wody.
To trzeba będzie właśnie zrobić jedną dziurę, zostawić nawet.
Albo tam żeś wykopać.
Ten samolot, nie? To samo. Ten sam etap.
Cześć. Zaczynamy kolejny dzień poszukiwań wraków samolotu. Dzisiaj trochę inny dzień niż wszystkie pozostałe, a to dlatego, że mamy małą imprezę związaną właśnie z przyjazdem ludzi z wygranych voucherów.